Sikorski premierem.
Śmierć prezydenta wywołała szok, wywołała traumę w całym społeczeństwie polskim. Zamilkli nawet krytycy bezpardonowi Narutowicza. Rozumieli, że stało się coś niewybaczalnego. W jakimś sensie z jej winy, też i z tej strony trzeba na to spojrzeć, ale winy przecież nieumyślnej, winy nieprzewidywalnej. Nikt Niewiadomskiemu pistoletu do ręki nie wkładał, jak twierdzili potem zajadli z kolei politycy lewicy. Oczywiście w tych warunkach błyskawicznie głową państwa obrano Stanisława Wojciechowskiego, człowieka skromnego, związanego kiedyś z środowiskami P P S u, potem działacza spółdzielczego, który nie wniósł do Belwederu wielkiej polityki, z godnością skromnie spełniał funkcje reprezentacyjne. Okazało się jednak, że nie był człowiekiem małej miary, co wykazały wypadki w cztery lata później, ale póki co nie odciskał swojego piętna na życiu politycznym. Oczywiście prawica, jak mówili jej przeciwnicy, z okrwawionymi rękami nie mogła aspirować w tej sytuacji do rządu. Układ centroprawicowy był na razie niemożliwy. Aby wzmocnić państwo, zażegnać kryzys, misję tworzenia rządu powierzono szefowi sztabu generalnego generałowi Władysławowi Sikorskiemu. Okazał się bardzo zręcznym politykiem, dobrym premierem, dobrym ministrem spraw zagranicznych, bo objął i tą funkcję.
Więc obok pracy dla zwycięstwa musimy obecnie wydajniej pracować dla stworzenia podstaw natychmiastowej po odzyskaniu wolności organizacji nowego życia państwowego i społeczno-gospodarczego, zabezpieczającego raz na zawsze ojczyznę naszą od powtórzenia się katastrofy.
Piłsudski tymczasowo, nolens volens, odchodzący już ze wszystkich stanowisk, objął na jakiś czas sztab generalny Wojska Polskiego. Ten układ przetrwał do maja dwudziestego trzeciego roku, czyli przez czas stosunkowo długi, jak na obyczaj polityczny pierwszych lat drugiej Rzeczpospolitej. Wówczas to Związek Ludowo-Narodowy, bo tak wtedy wyglądała emanacja parlamentarna narodowej demokracji, porozumiał się ostatecznie z Piastem Wincentego Witosa. Zawarto osławiony później Pakt Lanckoroński, który stanowił o powołaniu wspólnego rządu. Premierem miał być po raz już drugi w swojej bogatej karierze politycznej Wincenty Witos. Postać wielkiej miary, wielki polityk, wielki Polak i przede wszystkim wielki przywódca ruchu ludowego. Polityk, który potrafił, myślącym zwykle zaściankowo, prowincjonalnie, chłopom polskim o ambicjach politycznych narzucić, zmusić ich do przyjęcia państwowego punktu widzenia. Człowiek, który uobywatelnił polską wieś. Polityk o niezwykłym szarmie, klasie, wystudiowanej, powiedzielibyśmy dzisiaj wyjątkowo medialnej osobowości.
Wy, chłopi, wy tylko możecie zmienić to straszne położenie. Wy utrzymujecie państwo. Na wasze barki spada tak odpowiedzialność za nie, jak i prawo rozporządzenia nim. Pamiętajcie, że przed wami nie ma wyboru. Możecie być albo gospodarzami Polski, albo niewolnikami drugich.
W czasie weekendów, używając współczesnego określenia, jeździł on rządową limuzyną do swoich Wierzchosławic, zzuwał swoje osławione buty pod kolana, których nie zdejmował zresztą nigdy, także na salonach politycznych. Zawsze miał oczywiście wyglansowane i piękne, ale chłopskie buty. Zzuwał te buty i na bosaka na oczach dziennikarzy i fotoreporterów chodził za pługiem. Był politykiem o niezwykle silnie zarysowanej osobowości, dominującym właściwie polskie życie polityczne z dwudziestego szóstego roku, zwłaszcza wobec tego, że Piłsudski po zawarciu paktu lanckorońskiego wycofał się do swojej samotni ofiarowanego mu w Sulejówku dworku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w listopadzie, czyli w niewiele miesięcy po utworzeniu rządu, wobec pogarszającej się sytuacji ekonomicznej, rozpoczynały się procesy inflacyjne, hiperinflacyjne, które źle rokowały gospodarce Polski i przede wszystkim poczuciu pewności siebie obywateli. Wybuchły inspirowane przez część działaczy P P S u, część radykalnych piłsudczyków wypadki krakowskie, krwawe starcia demonstrujących robotników i nie tylko robotników z policją, a przede wszystkim wojskiem. Padli zabici trzydzieści jeden osób. To taki Gdańsk P R L-owski przeniesiony w drugą Rzeczpospolitą. W efekcie nastąpiła natychmiastowa dymisja gabinetu Witosa i wytworzyła się swojego rodzaju pustka polityczna.
Reforma Grabskiego.
Sytuacja wewnątrzpolityczna w Polsce w końcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku była wyjątkowo niestabilna. Doceniając wagę utworzenia w miarę silnego rządu, prezydent wystąpił z inicjatywą stworzenia rządu tak zwanego prezydenckiego rządu bezpartyjnych fachowców. Jego kierownictwo powierzył Władysławowi Grabskiemu, wybitnemu działaczowi politycznemu, ekonomiście wywodzącemu się z szeregów narodowej demokracji, który jednak ze swoim obozem rozluźnił bardzo związki i występował tutaj jako fachowiec. Fachowiec, który miał jedno kluczowe i zasadnicze zadanie. Zadanie, które oznaczało konieczność rewolucji stosunków społecznych i ekonomicznych w Polsce, sanacji walutowej.
Sytuacja finansowa Polski była katastrofalna. Dzięki procesowi, który rozpoczął się już właściwie u zarania niepodległości, a nasilał się z biegiem czasu. Dzięki potęgującej się inflacji, a potem hiperinflacji. Wydaje się to niewiarygodne, ale skoki, cały czas oczywiście w jedną stronę, w kursie marki polskiej w stosunku do innych walut, powodowały, że otrzymawszy uposażenie miesięczne urzędnik państwowy, jeżeli opóźnił się z pójściem z tymi pieniędzmi do sklepu, to za godzinę za swoją pensję mógł kupić mniej więcej paczkę zapałek, no może paczkę papierosów także. Pieniądz tracił z minuty na minutę dosłownie wartość, co dezorganizowało życie gospodarcze w stopniu niebywałym. Zawsze tak jest, że w warunkach zamieszania gospodarczego ci najsprytniejsi dają sobie radę świetnie i pomnażają swoje majątki, bogatsi stają się bogatszymi, a biedniejsi biednymi. Ale społeczeństwo polskie bogate w całości nie było i w jego interesie leżała stabilizacja stosunków. Miał to uczynić Grabski. Grabski dysponował dość solidnymi atutami. Miał za sobą bezwzględne poparcie prezydenta, miał zrozumienie głównych sił politycznych w parlamencie, prawicy, centrum, uosobianej przez P S L Wincentego Witosa, a nawet lewicy, że tak dalej być nie może, że trzeba dokonać brutalnych, ale niezbędnych i koniecznych reform. Otrzymawszy nadzwyczajne pełnomocnictwa do działań wszelkich, jakie uzna za stosowne, podjął działania oszczędnościowe i działania naprawcze. Działania naprawcze polegały na wzięciu odpowiedniej, niezbyt wysokiej zresztą, pożyczki zagranicznej, na założeniu Banku Polskiego, centralnego organu emisyjnego z kapitałem późniejszych stu milionów złotych polskich w złocie. Następnie celem stworzenia podstaw do reformy finansowej Grabski wezwał społeczeństwo do subskrypcji akcji banku. Dało to wspaniałe rezultaty. Akcje rzucone na rynek wykupiono w całości. trzydzieści pięć procent wykupił przemysł, dziesięć procent przedstawiciele wielkiego i średniego handlu, mniej więcej tyle samo banki, dwadzieścia trzy procent wojsko, wolne zawody i sfery urzędnicze, jeden procent chłopi.
Oddając Bank Polski w ręce samego społeczeństwa, rząd dla dokonania wyboru pierwszych akcjonariuszów banku powołał osobny komitet organizacyjny z osób zajmujących wybitne i niezależne stanowiska w naszym życiu gospodarczym. Bank rozpocznie swoje czynności za parę miesięcy, wypuszczając nowy pieniądz, złoty.
Kurs złotego początkowy do dolara wynosił jak jeden do blisko pięć, cztery, z większym ogonkiem, że tak powiem. Równocześnie przystąpiono do wykupywania marek polskich. Równocześnie ustalono reguły postępowania wobec pożyczek, kredytów i tak dalej, i tak dalej. Reforma Grabskiego zatem obciążała w sposób niewspółmierny różne sfery społeczne. W większym stopniu wielką własność, co ciekawe, bowiem tej reformy dokonywał polityk o proweniencji prawicowej. W mniejszym stopniu mało posiadający czy nieposiadający szerokie rzesze społeczne, ale także i one musiały dołożyć swoją małą czy mniejszą cegiełkę do wspólnego dzieła. Te wszystkie nadzwyczajne środki dały jednak nadzwyczajny efekt. Polski złoty stał się takim logo, wizytówką państwa polskiego drugiej Rzeczpospolitej, stał się walutą solidną, stabilną, cenioną na całym świecie, która zapewniła gospodarce polskiej harmonijny i w miarę możliwości, z jednym wyjątkiem, stały rozwój. To były dobre auspicje dla dalszego rozwoju drugiej Rzeczpospolitej i zakończenie pierwszego etapu budowy niepodległego państwa. To państwo miało swoją suwerenne wojsko, suwerenny rząd, suwerenny parlament. Miało swoje granice, ale miało wreszcie prawdziwą, silną, stabilną walutę. A bez silnej, stabilnej waluty niezależność jest zawsze iluzoryczna.